Zdjęcia na necie są. No dobra, no to słuchajcie, bo widzę, że widzę, że bardzo dużo z was mówi, że o, zdjęcia są na internecie i tak dalej. No to zróbcie szoty, wam odpowiem oficjalnie, co się dzieje z tymi zdjęciami. Ech, dlaczego tak się dzieje, że w ogóle te zdjęcia wychodzą poza jakby platformę? Eee, odpowiedź jest bardzo prosta. Nikola dodaje tam zdjęcia i na tej, zdję- na tej platformie są osoby, które siedzą tam tylko po to, wykupili subskrypcję za jakieś grosze, e, tylko po to, żeby te zdjęcia dalej wypuszczać. Więc siedzi jakaś osoba, która nie robi nic innego, jak tylko liki wali. I teraz tak, pobiera wszystkie zdjęcia i ta osoba mm, jakby daje sobie możliwości, że może jeszcze na tych zdjęciach dodatkowo zarobić. I wrzuca te zdjęcia do internetu. I powiem wam szczerze, że tak jak w przypadku e, Fagaty, mister Honey, e, czy innych dziewczyn, które mają OnlyFansy, bardzo ciężko jest e, zapobiec takim działaniom. Czyli bardzo ciężko jest zrobić tak, żeby nikt tych zdjęć nie ukradł i nie wrzucił do internetu. OnlyFans działa z tym. OnlyFans działa z tym. Ja jestem w stałym kontakcie z supportem OnlyFansa. Oni mi tam odpisali, że oni starają się z tym działać, wprowadzają jakieś tam nowe, nowe, że tak powiem, techniczne sprawy, żeby takie rzeczy nie wychodziły, no ale każdy tego screena potrafi zrobić, prawda? Jakby to nie ma żadnego problemu.
Dzień dobry.